Witam w poniedziałek 6 lipca. Z załączonego wykresu WIG20 wynika, że wydarzenia ponownie rozgrywają się w rejonie średnioterminowej czy nawet długoterminowej strefy wsparcia 2238,45, czyli tym samym również w okolicy styczniowych minimów cenowych. Powód wzrostu aktywności podaży wiadomy, ciągle ten sam, natomiast z punktu widzenia techniki z dość niefortunną sytuacją mielibyśmy do czynienia, gdyby ten węzeł ugiął się pod naporem podaży. Natomiast jego kolejna obrona i dodatkowo udana próba pokonania najbliższej, ale w moim odczuciu bardzo istotnej strefy oporu 2304-2309 zmieniłaby ten negatywny obraz techniczny wykresu w ujęciu, przynajmniej właśnie w ujęciu krótkoterminowym. Byłby to zatem pierwszy pozytywny sygnał. Też należy tutaj właśnie wziąć pod uwagę tą górną niebieską linię, wiarygodną linię kanału, która dokładnie przecina nam właśnie węzeł 2304-2309. Tak więc krótko podsumowując, kluczowa jakby w tej chwili tutaj rozgrywka w rejonie ważnej, potwierdzonej już kilkakrotnie strefy 2238,45. Na kontraktach z kolei wydarzenia rozgrywają się w okolicy węzła też znanego nam już z poprzedniego tygodnia 2261,67. W miniony poniedziałek za sprawą niezwykle silnego wzrostu aktywności podaży kontrakty przetestowały wymieniony obszar cenowy. Tutaj ukształtował się punkt zwrotny. No w tej chwili popyt po raz kolejny, choć w bardzo taki enigmatyczny sposób, podejmuje tutaj działania odwetowe. Nie ukrywam, że sądziłem, iż w porannej fazie handlu dojdzie przynajmniej do naruszenia tej strefy 61-67, co mogłoby sprowokować podaż, mówiąc w cudzysłowie, do zepchnięcia kontraktów tutaj w rejon 2232-37, czyli już kluczowej średnioterminowej strefy wsparcia wytyczonej między innymi na bazie projekcji prowzrostowego układu ABCD. Szczegóły zamieściłem w dzisiejszym porannym komentarzu. W tej chwili taki pierwszy sukces popytu oprócz obrony strefy 61-67 polegałby na pokonaniu podaży tu w przedziale 91-96.
Ciekawie wyglądająca zapora podażowa. Tutaj pokazałem wzmocnienie w postaci zielonej median line, ale takich wzmocnień jest więcej. No i biorąc pod uwagę, że wypadają tutaj aż trzy istotne zniesienia, 14,6, 32, 38,2, 61,8, należy spodziewać się w tym rejonie wzrostu aktywności podaży. Indeks DAX i również test znanej nam już strefy 10 804, 10 849, podobnie jak w przypadku giełdy warszawskiej, popyt inicjuje tutaj jakieś działania odwetowe, ale na razie trudno mówić o ich dużej skuteczności. Natomiast pozytywna kwestia to taka, że jednak indeks konsekwentnie utrzymuje się na razie ponad wsparciem 10 804, 10 849. No i tradycyjnie S&P na koniec tutaj z obroną w zeszłym tygodniu przedziału 2058-61, ale jak już wiemy, tym pozytywnym sygnałem byłby powrót indeksu ponad węzeł 2090-94. To uwiarygodniłoby cały ruch odreagowujący i mogłoby stać się podstawą dla jakichś kolejnych działań obozu byków. Sygnał negatywny w kontekście tej nieudanej próby pokonania pokazywanej w tej chwili dolnej linii kanału, która pełni rolę wewnętrznej linii trendu, a także median line, to pokonanie strefy 2058-61 i wówczas należałoby się spodziewać testu kluczowej strefy wsparcia 2039-42. Dziękuję.